Były przewodniczący Rady Miasta Piły, obecnie radny Rady Powiatu w Pile oraz skarbnik powiatu pilskiego skazani za przekroczenie uprawnień. Sąd wymierzył im kary grzywny. Wyrok nie jest prawomocny. To już drugie orzeczenie sądu pierwszej instancji w sprawie, która toczy się od 2019 roku. Za pierwszym razem wszyscy zostali uniewinnieni.
Do nieprawidłowości miało dojść zdaniem prokuratury podczas wyboru księgowej w Pilskim Liceum Ogólnokształcącym przy ulicy Pola w 2018 roku i kilka lat wcześniej w Szkole Mistrzostwa Sportowego. W konkursie wybrano księgową, która nie spełniała warunków formalnych. Zarzuty usłyszeli wszyscy członkowie komisji konkursowej, czyli sekretarka szkolna, dyrektor oraz skarbnik powiatu. Nie działali jednak w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, uznał teraz Sąd Rejonowy w Pile.
To pozwoliło sądowi, uznając ich za winnych popełnienia tego czynu, zastosować zasadę, w której niekoniecznie trzeba skazać taką osobę na karę pozbawienia wolności.
A jedynie na karę grzywny. Sekretarka Justyna W. ma zapłacić 1800 zł, skarbnik powiatu pilskiego 4000 zł, a ówczesny dyrektor szkoły i były przewodniczący Rady Miasta 7,5 tysiąca złotych.
Jestem obywatelem Rzeczpospolitej, w związku z tym muszę się zgadzać z wyrokiem niezawisłych sądów, aczkolwiek pewnie wykorzystam prawo przysługujące mi do apelacji.
Wyrok jest nieprawomocny. Paweł Jarczak, obecnie zasiadający w Radzie Powiatu Pilskiego z ramienia Koalicji Obywatelskiej, w przypadku uprawomocnienia się wyroku nie straci mandatu radnego. Natomiast ze stanowiskiem pożegna się Tomasz P., skarbnik powiatu. Jako urzędnik państwowy nie może być skazany prawomocnym wyrokiem.